Dobry wieczór, kochani, cześć, jestem Marcel. Niedługo mecz Polska-Argentyna, nawet Polacy będą obstawiam, że Polacy będą wygrali 3-0. Tak jak widzicie z powiadomieniem, że to wszystko, co należy, a nie ma co dyskutować. Jutro grudzień, pierwszy dzień grudnia. Coś o najgorszych powiadomień, które ja znam. Bezdyskusyjnie. Jako dzisiaj dla Jeleniej Góry będzie treningi w stadionie Karkonoszy na drugim miejscu, na drugim stadion boisku z powiadomieniem z mszy świętej w parafii świętego Bonifacego w Zgorzelcu. Sporo osób pojechali tam na Mistrzostwa Świata do Kataru na mecz Polska-Meksyk, Polska-Arabia Saudyjska i Polska-Argentyna. Jak Polska wygrywa, to przejdzie dalej. Jak Polska odpadnie, to wracają do domu przez Messiego. A teraz mówimy o Jeleniej Górze. W Jeleniej Górze Nowowiejski Paulinum. Nie można o tym dyskutować. Jeleniej Góry to I to należy. Wrócimy do filmu. Teraz opowiemy coś o Zambii, to będzie wyjazd do Botswany, do tego domu, takiego biednego, tam mieszka ten Ernest z Jeleniej Góry. Z województwa dolnośląskiego. O głośności powiadomień to wszystko nie ma dyskusji. Bez niczego to co tu należy. Dobra, aż będzie wytrzymać. Zresztą Zambii to w Botswanie będzie. Z autokarem szedł do Johannesburg na jeden dzień, żeby dostać na godzinę. Tylko to na lotnisko Chopina w Warszawie o godzinie 10. No, trzeba wstać o godzinie 3:30. Za 15 czwarta musimy wyjechać. Ale nie będzie działać belgijskie radio, będzie polskie RMF FM. Bo wyjeżdżamy za 15 czwarta. Za 15 czwarta będzie RMF grała i fakty o godzinie 4, 5 i 6 godziny. Gdzieś w Bielefeld w Niemczech. Tam szukamy jakieś. To będzie przed Bielefeld będzie korek.
Można o tym reagować. Bezmyślnie. Coś o Zambii, coś o Jeleniej Górze, coś o Mistrzostwach Świata w Katarze, Polska, Argentyna. Jak to chwila. To ta gra, to wszystko. To co należy. A ja niestety muszę kończyć, bo muszę się kąpać. Dajmy lajka. Dajcie subę na 20 subskrybentów. A to na tyle. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, cześć, na razie, siema. A komentarze będą wyłączone, papa.